Hej, hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Przemo na kanale raptor10111. Dzisiaj zrobimy już sobie szósty unboxing w tym tygodniu. Dobra, mamy paczuszeczkę, otwieramy. Mamy lampę, zasilacz, paragon, ostrzeżenia, użytkowanie urządzenia, karta gwarancyjna. Ok, czyli wiecie, nie rzucać, nie zamaczać, aby nie uszkodzić. A, mamy zasilacz do gniazda USB i lampa VL49 RGB Mini LED Video Light firmy Ulanzi. Tak wygląda pudełeczko. Dobra, otwieramy, zobaczymy, jak to wygląda. Jest kabelek USB z wejściem typ C. Lampka ładnie, fajnie zapakowana. Pudełko wygląda prawie jak na jakiś taki duży pierścionek. <laughs> Co my tu mamy? A, pewnie instrukcja obsługi. Po chińsku, po angielsku i tu pewnie po japońsku. Fajnie, dobra. Otwieramy. I tak wygląda ta lampeczka. Teraz pytanie, czy ona będzie teraz działać, czy będę musiał ją naładować. Widzę, że mamy tutaj taką podstawkę, gdzie można ją wkręcić na przykład na jakikolwiek statyw. O, można ją postawić.
Z każdej strony. Ok. Tą lampę tak zrobili, że można kupić sobie kilka lamp. I tutaj mam taką podstawkę kwadratową. I tą podstawkę kwadratową można sobie wkręcić w daną lampę i mieć na przykład jedną lampę, a tutaj jeszcze trzy inne lampy. Także tak to jest zrobione. Jeśli mamy oczywiście takie potrzeby. Co my tu mamy? Tutaj jest wejście USB-C po lewej, strzałki w lewo, w prawo, klawisz i jakiś przesuwnik. O! Przesunąłem ten w prawo. O, tak świeci. Fajnie. Może zgaszę światło, będzie lepiej widać. Wow. Mamy stopnie i ilość procentów. Zaraz zobaczymy, jak to się obsługuje. No dajmy, nie wiem, w lewo. W lewo to stopnie spadają. Czy to chodzi o... A już wiem, o co chodzi. Mamy 360 stopni kolorów tutaj na pasku tylnym. I zależy, jaki chcemy kolor, to musimy przesunąć w lewo, w prawo na daną liczbę. O to chodzi. A ten klawisz? Aha! A drugi klawisz, w sumie trzeci klawisz, bo są dwie strzałki później, trzeci klawisz, który naciskamy, on wybiera funkcję, czy zmieniamy stopnie, czy procenty. Dobra, procenty damy więcej. To jest już na 100%. Teraz możemy znowu nacisnąć trzeci klawisz i w lewo, w prawo zmienić kolor światła. No dobra, zaraz pójdziemy sobie do łazienki i zobaczymy, jak to wygląda naprawdę w ciemności. Jestem teraz w łazience i uwaga, odpalę światło, reflektorek. Tak to wygląda. Obecnie mam ustawione na 100% 190 stopni, 190 kolor. Jest to imitacja prawie jakiegoś tam prawie światła dziennego, białego. I teraz mogę w prawo przesuwać na przykład. O, i takie będzie oświetlenie.
Jak widzicie, te kolory fajnie, dobrze się zmieniają. I co ciekawe, jeśli dojdziemy do 360 stopni, automatycznie przeskakuje od nowa, od jednego stopnia. Także można fajne z tą lampką robić sobie różne zdjęcia albo filmiki. Bardzo, bardzo ładnie, fajnie. O, udało mi się białe światło włączyć jakimś cudem. Nawet pisze, że 9000K jest zostawione. Nawet nie wiem, jak to zrobiłem. A! Wystarczy przytrzymać. O, wow. Elegancko. Przytrzymamy trzeci klawisz, czyli ten, w którym zmieniamy albo kolory, albo procenty naświetlenia. I wtedy... O, i teraz mogę zmienić. Trzeba przytrzymać i wtedy pojawia się światło białe. I teraz przytrzymam na 100% światło białe. Wow! To teraz przez przypadek odkryłem. O, i mamy normalne oświetlenie do ciemnych pomieszczeń dla filmów. Wow. A teraz przytrzymam jeszcze raz. A czekajcie, bo taka można zmienić? Nie. A nie. A można zmniejszyć. Ilość świeceń 9000K można zmniejszyć. W sumie co to daje? A teraz się światło zrobiło bardziej takie pomarańczowe. Dobra, dam na fulla na 9000. I tak już sobie zostawię. O. A jak przytrzymamy trzeci klawisz, to już znowu mamy zmianę kolorów. Teraz trzeci klawisz naciskamy, pierwszy lub drugi klawisz naciskamy, aby zmienić kolory w lewo, w prawo. Zależy, jaka barwa nas interesuje. Można też tak dać za siebie. Wow. Powiem Wam szczerze, jestem bardzo zadowolony. Nie sądziłem, że tu będzie też białe światło. Ale fajnie, że jest. Wystarczy tylko trzeci klawisz przytrzymać.
To, co widzicie, jest to oświetlenie na 100%. Można sobie procenty obniżyć. Także jeśli chodzi o mnie, to jestem bardzo, bardzo zadowolony. Spróbuję na live'ach wieczornych zrobić tak, żeby światło mi gdzieś jakoś tak świeciło, żeby po prostu żarówka, którą mam przed sobą, żeby nie raziła mi w oczy. No dobra, i znowu mam światło białe. O, i mogę nawet gdzieś tak za siebie dać, żeby mi twarz było widać na live'ie, ale ja to już sobie sam osobiście będę kombinował. Cóż, moja ocena tej lampeczki 10 na 10. Podobno 2 godziny ona może świecić bez przerwy lub oczywiście do kilku godzin, jeśli tych procentów natężenia światła damy mniej. Ale ja osobiście jestem bardzo, bardzo zadowolony. Mogę sobie tą lampeczkę postawić. I teraz zmienić kolory. Dobra, nie widzę tych klawiszy. I na tym kończę ten filmik. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapeczki w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, pozdrawiam z horrorowej łazienki. <laughs> Trzymajcie się, pa. Zapraszam na inne filmiki na moim kanale. Tutaj mówił Przemo. Hej, hej. Pa, pa.